W związku z tym, jeżeli chodzi o świat, najprawdopodobniej wygląda na to, że będzie to na zasadzie sprzedawania licencji i uruchamiania produkcji. Dlatego tę produkcję trzeba przygotować już teraz, być gotowym na to, żeby kupując licencję nie zwlekać. Bo tak jak pan premier powiedział, każdy dzień to jest miliard, tak? W związku z tym im szybciej wyszczepimy brakującą część populacji, która się nie kontaktowała jeszcze z wirusem, za rok tak będzie, no nie wiemy ile dokładnie się tłumimy tak, żeby jak najmniej ludzi miało kontakt. Ta natura domaga się, żeby z wszystkimi mieć kontakt. No ale my się przeciwstawiamy i prawdopodobnie jakiś procent, nie wiem, 10% z populacji będzie miało kontakt, czy 15, 20, trudno powiedzieć. Ona chce, żeby było co najmniej 70-80, to wtedy już przestaje to się tak dalej rozmnażać. No daleko jesteśmy od tego momentu. Jesteśmy właściwie na etapie ciągle jeszcze wschodzącym. Dlatego trzymajmy restrykcje, ile się da, ale nie zamrażajmy już totalnie gospodarki, ale róbmy to w sposób bezpieczny, żeby dotrwać do momentu, kiedy te pozostałe, nie wiem, 15 milionów ludzi, 20 uda się wyszczepić i to jak najszybciej wtedy. Wiemy już, są doświadczenia światowe, to prawda z dawnych czasów, że potrafiono w tydzień czasu 9,5 miliona populacji wyszczepić. Postawiono się po prostu tak wyraźnie. To jest kwestia organizacyjna. Całe to przedsięwzięcie w sumie jest przedsięwzięciem logistycznym. Takim, to znaczy po prostu organizacyjnym. Z wykorzystaniem wszelkich państwowych rezerw dla jak najszybszego uruchomienia bezpiecznej gospodarki. I również wyszczepianie jest tym elementem. Jak już wyszczepimy, jesteśmy absolutnie już po epidemii. I to może się zdarzyć już za rok. A jeżeli zrobimy to długo, albo nieskutecznie, albo będziemy produkować, przygotowywać produkcję przez kolejny rok, to będzie za 2 lata. Więc po prostu jest o co walczyć i w tej chwili się spiąć.